Łagodne dźwięki harcerskich piosenek i wzruszające nuty patriotycznych utworów. W Żłobiźnie odbył się kolejny festiwal, który zgromadził wielu druhów i harcerzy.
Dzisiaj mamy 8. Festiwal Piosenki Harcerskiej Zuchowej i Patriotycznej. Tak, od 8 lat już działamy, nawet w czasie koronawirusa internetowo, ale też festiwal się odbył. Także działamy prężnie <laughs> za każdym razem. W tym roku mamy około 170 uczestników, także całkiem sporo. A ideą, no, przede wszystkim zdrowa harcerska rywalizacja. Tutaj każdy zdobywa jakieś miejsca.
Ten festiwal jest już którąś tam edycją, natomiast z tego, co mi wiadomo, jeszcze za mojego poprzednika, pana Andrzeja Sowy, on również był tutaj organizowany ileś tam lat temu, ja dokładnie nie pamiętam. Natomiast kiedy harcerze zwrócili się do mnie z możliwością udostępnienia im sali, oczywiście się bez wątpienia zgodziłam, ponieważ uważam, że ten ruch harcerski jest bardzo potrzebny. Sama też byłam kiedyś i zuchem, i harcerką, więc bardzo dobrze, że on trwa.
Tegoroczna edycja wydarzenia wpisała się w szczególne dla całej społeczności harcerskiej święto i była okazją do promowania ważnych dla środowiska wartości.
Wybraliśmy termin festiwalu taki, zazwyczaj był on jednak w czerwcu, a w tym roku zdecydowaliśmy się, żeby zrobić to w marcu, właśnie a propos Dnia Myśli Braterskiej, skupić się szczególnie na tym braterstwie, na wartościach i na tym, żeby móc się spotkać, no bo jesteśmy z różnych miast i nieczęsto mamy do tego okazję.
Mamy tutaj harcerzy z Namysłowa, z Brzegu i również z Grodkowa, więc to na pewno jest dobra okazja do integracji. Tutaj też słyszałam od innych, że już tęsknili na przykład ci z Brzegu za Namysłowem, więc bardzo, bardzo fajnie, że się spotykamy. Ja też jestem szczęśliwa za każdym razem, jak się wszyscy razem widzimy.
Wybór najlepszego występu nigdy nie jest prosty, dlatego to zadanie powierzono doświadczonemu jury, które zwracało uwagę na różne aspekty prezentacji.
Na wykonanie, na zaangażowanie, na własną interpretację piosenki, czy wnoszą coś nowego, czy potrafią czymś zaskoczyć. Także staramy się wyłonić wszystkie jakieś takie smaczki, żeby to nie było tylko poprawne wykonanie, ale coś fajnego, czym harcerze nas zaskoczą.
Wiele występów było oryginalnych i pozwoliło licznie zgromadzonej publiczności przenieść się w czasie.
Chcemy przede wszystkim się skupić na tym, żeby reszta usłyszała treść piosenki, a nie nasz ubiór, ponieważ to jest piosenka teraz patriotyczna. Śpiewamy tak naprawdę hymn Solidarności, także chcemy, żeby bardziej widzowie, widownia skupiła się na tym, co my śpiewamy, niż na tym, jak wyglądamy. To też jest taka ponura piosenka, dlatego chcemy, żeby też nasz ten ubiór nie odbiegał. Tak, my jesteśmy, to jest czas, kiedy Polska weszła w tą wojnę domową, także my chcemy teraz pokazać, jakby skupić się na tym.
My śpiewamy przy każdej okazji, i przy takiej oficjalnej, i przy zabawie zawsze śpiewamy i no myślę, że to widać właśnie po tym festiwalu, jak dużo tu jest osób i jak bardzo dobrze się bawimy. Tu się ludzi poznaje, przyjaciół na dobre i złe, na najgorsze czasy i na najlepsze. Tu z nimi płaczesz, tu z nimi się śmiejesz, tu z nimi tańczysz, tu z nimi choćby biegasz po nocy w lesie. Uwielbiam to i nie zamieniłabym to na żadną inną czynność.
Moje obie córki są harcerkami. Jedna już jest w kadrze. Uważam, że harcerstwo daje fajne doświadczenie dla dzieci w rozwoju. Stają się samodzielne, bardziej kreatywne.
Harcerska piosenka niosła się tego dnia po całej okolicy i w formie festiwalu powróci do Żłobizny już w przyszłym roku.